4 zwycięstwa, pięciokrotnie drugi, 12 razy trzeci, 132,5 metra. Teraz potrzebuje Dawid, by wyprzedzić Piątka Żyłę, by dołączyć do kolegów wysoko nadzeskokiem. Dawid! Dawid, jak cudownie, jak wspaniale, ale już znakomita próba Dawida Kubackiego! Odpalił z progu! Niesamowicie, jak taki noworoczny fajerwerk biało-czerwony. Rekord skoczni, skoczni ma. 144 metry, pół metra dalej od rekordu skoczni, ale w jakim stylu. Znakomicie, idealne noty. Pojawiają się dziewiętnastki. Nota 18 i pół punktowe. Odjęte 530 i punktu. Dawid Kubacki będzie liderem, Piotr Żyła na miejscu drugim, Kamil Stoch na miejscu trzecim, na pozostał tylko Halvor Egner-Granerud. Dwóch Polaków dzisiaj na 100% na podium zawodów Pucharu Świata w Garmisch-Partenkirchen. Panowie, takiego prezentu noworocznego, no to my bardzo dziękujemy. Tak, próba w powietrzu, tata Zuzanny.